pięćdziesiąt cztery mecze, dwadzieścia sześć zespołów, sześć grup, jeden mistrz. M L S wraca do rywalizacji, ale w trochę innym wydaniu. Pomyślałem sobie, że nie ma sensu robić dzisiaj nagrania sprzed Soldier Field, bo przecież ten turniej będzie rozgrywany w Orlando. Ten turniej, o którym mowa, nazywany jest turniejem powrotnym M L S, którego stawką będzie udział w Lidze Mistrzów CONCACAF. Zawodników i nas czeka dwadzieścia sześć dni meczowych, faza grupowa, runda z szesnastoma drużynami, ćwierćfinały, półfinały, no i oczywiście mecz o mistrzostwo. Każda drużyna rozegra minimalnie trzy spotkania, a maksymalnie, biorąc pod uwagę finalistów, siedem. Turniej odbędzie się na Florydzie w ośrodku Walta Disneya w Orlando. Zespoły pojawią się na miejscu dwudziestego czwartego czerwca, a z kolei pierwszy mecz pomiędzy gospodarzami, czyli Orlando i Miami, odbędzie się ósmego lipca. Finał zaplanowano na jedenasty dzień sierpnia. dwadzieścia sześć zespołów podzielono na sześć grup. Konferencja Wschodnia będzie miała trzy grupy, jedną z sześcioma drużynami i dwie z czterema. Konferencja Zachodnia będzie miała trzy grupy czterodrużynowe i później dwie najlepsze drużyny z każdej grupy wraz z czterema najlepszymi zdobywcami trzeciego miejsca przejdą do fazy pucharowej. Chicago Fire trafili do grupy z sześcioma zespołami. Drużyna z Przemysławem Frankowskim w składzie będzie rywalizować z Orlando City, Inter Miami, New York City F C, Philadelphia Union i Nashville S C. W składach ekip M L S oprócz Frankowskiego w Fire również mamy Kacpra Przybyłko z Philadelphia Union, Adama Buksę z New England Revolution i Jarosława Niezgodę z Portland Timbers oraz, przypomnijmy, Przemysława Tytonia w bramce F C Cincinnati. Po zakończeniu turnieju w Orlando M L S planuje powrót do tradycyjnych rozgrywek, tak więc w końcu doczekamy się meczów Fire na Soldier Field, na stadionie, który od tego sezonu jest domem piłkarzy z Wietrznego Miasta. Przypomnę tylko, że Fire w tym sezonie przenieśli się z SeatGeek Stadium w Bridgeview właśnie na Soldier Field. Tak więc czekają nas emocje. Szkoda, że to wszystko będzie rozgrywane w jednym ośrodku, no ale względy bezpieczeństwa są najważniejsze w tym wypadku i dlatego będziemy wszystko podglądać na kanale E S P N. Wszyscy będziemy zasiadać przed telewizorami. Obyśmy już mogli zasiadać również w barach, nie tylko w ogródkach kawiarnianych, ale również wewnątrz. Co prawda to będzie ograniczone, no ale mimo wszystko będzie można zasiąść przy barze przed telewizorem i trzymać kciuki. My będziemy trzymać kciuki przede wszystkim za Chicago Fire, drużynę z Wietrznego Miasta, w której barwach gra nasz Przemysław Frankowski. Paweł Kuliński, Wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.